No, kolor ten zielony jest po prostu piękny. On jest nazwany butelka X dwadzieścia siedem sześćdziesiąt osiem butelka. Sukienka Shani. No piękna. Ach, jedwab z wiskozą. Dziewczyny, przepiękna ta sukienka jest. Która z Was chętna? Cena czterdzieści dziewięć złotych. Przypominam Wam wymiarki e, kobietki. sto trzydzieści cztery biust, sto trzydzieści cztery talia i kobietki w biodrach sto pięćdziesiąt centymetrów. sto trzydzieści dwa długość całkowita. Tu rękaw macie motylowy, więc ona ma tutaj dużo tego wlotu. Rękawy są wykończone na gumeczce, więc możecie sobie skracać, żeby wyeksponować na przykład ładne bransolety. Dodamy sobie do tego nasz pasek kobietki. Zobaczycie, jak wygląda. O Jezu, piękne. X dwadzieścia siedem sześćdziesiąt osiem butelka. Z paskiem też wygląda sztos. Butelka, kawa oraz dziewczyny beż. Trzy kolory. Butelka, kawa, beż. Zapraszam. X dwadzieścia siedem sześćdziesiąt osiem, butelka, kawa, beż. Wybierajcie swoje ukochane kolory. No moim zdaniem wygląda to przepięknie. Zapraszam.